Iza Krzan, Tede, oczywiście Jacek Graniecki, a także Urszula Kowalska, Agnieszka Nowakowska i Zuzanna Fijak.
Matko, jak poważnie.
Cześć. Siemano, cześć.
Poważnie się stało,
Strasznie poważnie.
Serio, no.
prawda?
Urszula Kowalska.
Aga, Ula i Zuza.
Tak.
Tak.
Oficjalnie. A jeszcze oficjalnie modelki. Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć.
Cześć, siema.
Siemano.
Okej.
Bo w waszych wywiadach padło parę razy, py- pytający mówili, że wszyscy znają modelki. I ja znałem nazwę.
Okej.
Poznałem ją, ale po, posłuchajcie, poznałem ją w momencie, kiedy ukazał się serial Netflixa o polskim rapie, którego nie widziałem.
Okej.
Obejrzałem specjalnie dla was ten jeden odcinek z wami.
O, no.
<laughs> Okej.
Więc przez was obejrzałem serial o polskim rapie. To jest takie połączenie.
Zajebiście.
Natomiast rozumiem, znaczy wtedy pojawiła się nazwa modelki w moim, w mojej, w mojej bańce. Wy żyjecie w bańce modelek, jak wiemy. I ta nazwa była odmiana przez wszystkie przypadki na Facebooku, na Instagramie, zwłaszcza przez ludzi, którzy widzieli ten serial, bo oni mają wielki żal yy, i dupy ból po prostu o to, że wy jesteście tam
Totalnie. No.
Tak, tak.
wrzucone. Co trochę mogę zrozumieć, że jakby w tym kontekście to oni mogą mieć ten ból dupy, no bo wy w momencie nagrywania tego, tego filmu, wy byłyście na samym początku tej drogi, nie?
Tak, tak.
Tak, jeszcze przed
Wiesz,
Która jest krótka tak
chyba, że z tobą.
Tak, tak.
naprawdę, no bo to przecież ile? Rok? Rok jesteście modelkami?
no z półtora roku jesteśmy tak, że na scenie, a z dwa lata działamy z projektem.
W sensie tym projektem?
Tak plus minus.
Tak.
Czyli krótko, ale intensywnie.
Tak.
Dokładnie.
Tak. Ja też rozumiem tych ludzi, czemu, czemu się spinali, wiadomo. Ale my też nigdzie nie powiedziałyśmy tego stricte, że jo, jesteśmy raperkami i wiesz.
No właśnie o to chodzi. To mi się wydaje, że, że wiesz, mi się wydaje, że to jest taki błąd. Właśnie jak ten odcinek zobaczyłem, to skumałem, bo wy też mówicie, w wywiadach mówiłyście, że chłopaki mieli pomysł na girls band i tak dalej, nie? A tak naprawdę w tym odcinku tego serialu wy jesteście zestawione z jedynym polskim girls bandem rapowym, tylko one są rozdzielone, nie są razem.
No.
Jest Wdowa, Ryfa i yy, Rena, nie?
Mhm.
No.
Tak.
No i ból dupy jest o to, że ich największy hit ma mniej wyświetleń niż wasz najmniej yy, popularny hit.
Tak. Wiesz, no... <laughs> To jest
Ale ja to policzyłem, no.
Ale to już...
mocne, co?
Rozumiesz? Ale taka jest prawda, rozumiesz?
No...
Ale no też wiesz, mówimy o trochę innych czasach, nie? I no też ta muza, którą my robimy, dociera do dużo szerszego grona, ale bardziej mam to na myśli, że wiesz, ludzi to boli, bo ludzie myślą, że my tam, ja już dziś słyszałam dzisiaj w wypowiedzi, że posmarowałyśmy, żeby się w tym serialu znaleźć. I ja mówię, co to jest za bzdura, nie? Wiesz, no dostałyśmy zaproszenie do serialu Netflixa,
Mm.
Tak też myślałem.
mówimy, kurde, no co, mamy z tego nie skorzystać? Nie, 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 bo z szacunku do sceny rapowej my się w tym serialu nie <laughs> pojawimy. No nie, no wiesz jak jest, no każdy by z tej, z tej okazji skorzystał, nie? To jest co powiedziałeś.
To też może podburzać, że jednak teksty, które macie w swojej piosence, zazwyczaj się odnoszą do tego, że macie mnóstwo pieniędzy, melanże, raczej luz, taka, taka swoboda w tym wszystkim. I to też może niektórych kuć w oczy, wiecie, że młode dziewczyny śpiewają o tym, jak mają wory kasy i wiadomo, że to jest tylko tekst.
Ale to przyszło z czasem, to nie było od początku.
Ale mi się wydaje, Iza, że to nie jest tylko tekst.
Przecież my nie mamy pieniędzy.
Myślisz, że to nie jest tekst?
W ogóle.
Ej, yy, prosta
Kłamiemy na trakach.
Kłamiemy, kłamiemy. Nie no.
matematyka liczb wyświetleń mówi mi, że to nie są tylko
Ale ja jeszcze mam pod, biorę pod uwagę to, że to nie są tylko trzy dziewczyny, tylko to jest pięć osób i wiadomo, że wiesz, no ja też funkcjonowałam trochę, nawet nie w showbiznesie, ale w takich sytuacjach, kiedy ktoś mówił mi, że e, przede mną wielka kariera i tutaj spróbujmy na przykład choćby konkursowe jakieś rzeczy, czy nawet modelkowe.
Jest podział. Oczywiście.
To jest umowa, która często ma jakieś różnego rodzaju zapisy i nie zawsze ta osoba, która jest, to znaczy, że ma miliony, a dziewczyny pracują dopiero od roku tak naprawdę razem. Więc ja myślę, że ta przyszłość dopiero przed wami, a trochę pewne zdania są w piosenkach na wyrost zrobione po to, żeby podbijały też
Tak.
Oczywiście, trochę tak, ale wiesz, my też y, tak naprawdę nie śpiewamy o tym, że, że mamy wory forsy, żeby się pofleksować, że mamy dużo siana, tylko raczej w takim odniesieniu, że my po prostu włożyłyśmy kawał serducha, kawał pracy i osiągnęłyśmy po prostu zamierzone skutki i co za tym idzie, zamierzone skutki finansowe.
ten numer. To już są zamierzone skutki, czy to jest dopiero początek?
Dopiero początek, no ale wiadomo, że w ogóle jak zaczynaliśmy projekt półtora roku temu, to nikt się nie spodziewał, że po półtora roku w ogóle to będzie tak duże i że tyle osób będzie nas słuchało, także w tym momencie powiedziałabym, że to jest nawet jeszcze ponad zamierzony skutek, jak po półtora roku pracy na scenie.
No bo wtedy oczywiście odbijasz od tych pięćdziesięciu jeden milionów wyświetleń piosenki, tak?
pięćdziesiąt jeden milion wyświetleń jednego kawałka, ale tam mamy więcej kawałków z milionami wyświetleń i liczą się platformy różne. Sumowane to i koncerty daje nam konkretny efekt.
Na pewno daje dobre pieniądze.
No bo jest jakiś klucz doboru, jak nawet na was się patrzy.
Mhm.
Zresztą Szymon też w tym programie Netflixa, w tym filmie, nie ukrywa tego, że jednym z, no jakby z, z wymogów były atrybuty wizualne. No, jest to oczywista rzecz.
No pewnie, że tak. I wiesz, i nie ma co ukrywać też.
I poczekajcie dziewczyny, tylko pytanie, bo Zuza, ty doszłaś ostatnia.
No.
Tak.
To ta dziewczyna, którą zastąpiłaś, też była blondynką?
Nie,
Nie,
Nie.
w ogóle.
zupełnie w ogóle nie.
No właśnie, to chciałem ustalić, bo jakby nie wiem, co tam było wokalnie, nie interesuje mnie to, ale
<laughs> No.
To są, czy jesteście odlotowymi agentkami?
zestawienie, że jest brunetka,
Czy <laughs>
Trochę tak, ale to jest
że jest brunetka,
<laughs> Po prostu, wiesz,
dzieło przypadku.
curly i blondynka, daje ci pełne spektrum.
tak. Dokładnie.
To jest dzieło przypadku,
Tak. I
tutaj to wyszło
serio.
jeszcze każda ma inny kolor oczu, nie?
chyba tak, wiesz.
Zwłaszcza, że ty nie miałeś takiego koloru oryginalnie, prawda? To jest...
Ja naturalnie w ogóle mam brązowe włosy, ale jak już się z dziewczynami poznawałam, to już byłam blondynką, ale nie
No właśnie.
Tak, tak, no.
wydaje mi się, żeby to wpłynęło na, na dobór. Jeśli się mylę, to Szymon mi powie po programie.
To się tak randomowo złożyło w sumie.
<laughs> Ale, ale chyba to, chyba to było dzieło przypadku, że, że trzecia mhm.
Tak, totalnie.
jestem blondynką.
No.
Pamiętam, że zaczęłyśmy, zaczęliśmy tak działać, że właśnie zaczęliśmy gadać, czy chcemy robić rap bardziej, czy bardziej trap, czy może bardziej w pop. I wszyscy ustaliliśmy, dobra, spróbujmy coś trochę z rapem, trochę z trapem. I Włodar zaczął robić beat. Zrobił taki beat rage'owy i rozmawialiśmy o tym, że co byśmy widzieli w teledysku tam, nie? No i ja tak mówię, kurczę, może właśnie jakieś takie modelki, jakaś torebka, coś, wiecie o co chodzi. I że właśnie takie, że my właśnie jesteśmy takie cool, że my jesteśmy zajebiste nawet jak się, wiesz, mega nie ubieramy, że... I jakoś tak zaczął powstawać tekst. I wszyscy zaczęli dokładać po kolei swoje, swoje po prostu pomysły i nagle mówi, dobra, nie musimy się odjebać, by być jak modelki, zajebiste.
Tak.
I wokół tego tematu zaczęliśmy krążyć, zaczęliśmy pisać tekst, później weszły topliny i, i powstał cały numer tak naprawdę w parę godzin, nie? No i wyszliśmy ze studia, pamiętam, yy, i ja mówię, kurde, zdałam, nie zdałam. I, I Szymon, Szymon dzwoni, mówi, nie no, zajebiście Zuza, myślę, że tam Włodar też jest zadowolony, dziewczyny są zadowolone, to jest oficjalny skład, w którym zostaniemy i pierwszy numer będzie modelki.
I na bazie tego powstała nazwa modelki?
Tak.
Tak, tak, już się tak przyjęło po prostu.
No.
Każdy mówił, wiesz, czy z rodziny, czy znajomych, kiedy widzicie się z modelkami, nie?
Z modelkami, no.
I tak już mówię, dobra, nie ma co na siłę w ogóle modelki. Mm.
Kminiliśmy jeszcze nad nazwą, ale już tak żadna nie siadała, że mówimy, dobra, trudno, te modelki, najwyżej nas tam ludzie zlinczują, że to was za modelki.
No.
Brałam udział w pierwszej edycji. To była taka chyba jedna z... O wow, jakie
O, twoja
No zobacz, jaki aniołek.
zdjęcia!
fota!
Wow! To była zdecydowanie jedna z najmocniejszych, no, najmocniejszych edycji, bo jednak e, każda osoba, na przykład Bambi była też w jednej edycji ze mną, też poszła właśnie, jak widać, w dobrym kierunku, też no niesamowita raperka.
Podobne włosy?
Ja ją słucham i podziwiam też. E, ja osobiście bardzo miło wspominam te czasy The Voice'a. E, otworzyło mi to bardzo taką drogę, pokazało mi świat telewizji. E,
No i jak go oceniasz? Bo dzisiaj działacie w internecie, jest też ten vlog.
zupełnie, zupełnie inaczej w telewizji jak na żywo, tam jak zza kulis, wiadomo. E, ale no, dotarłam do półfinału, byłam w drużynie Dawida Kwiatkowskiego. E, dzięki niemu poznałam też e, trenera wokalnego, Bartka Cabonia, może kojarzycie, e, który jest naprawdę niesamowitym nauczycielem. Nauczył mnie takich technik, już na pierwszej lekcji normalnie się popłakałam, bo nie mogłam w to uwierzyć, <laughs> jakie mo- mam możliwości jeszcze wokalne.
Próbowałaś, tworzyłaś w domu, wydałaś też swoją piosenkę, jest na YouTubie dostępna, którą można znaleźć.
Próbowałam, tak. Tak.
I to jest taka jakaś, trochę powiedziałabym, romantyczna Agnieszka w tym wszystkim.
<laughs> To...
I pytanie, jak usłyszałaś repertuar albo stworzyłyście repertuar modelek, to nie miałaś takiego dysonansu, czy to jest rzeczywiście, czy ty tam jesteś, czy tak jak dzisiaj rozmowa była chłopaków w poranku, że najpierw zróbmy coś, co będzie dobre, dobrze dofinansowane i będzie zwrotka finansowa w tym wszystkim pieniężna, a potem dopiero będziesz się rozwijać na innych płaszczyznach.
Mhm.
Czy nie miałaś takiego zderzenia, czy to dokładnie jest to, co ja bym chciała robić?
Wiesz co, ja też tak z czasem dojrzałam i zauważyłam, że muzyka idzie cały czas w innym kierunku, coś nowego powstaje, z czasem mi się coś nowego zaczęło podobać, więc e, no tak cały czas stwierdziłam, że
Czyli próbujesz różnych opcji.
Trzeba spróbować.
ja tak, trzeba spróbować i też to jest tak, że jak mi się coś podoba, no to dlaczego by tego nie zaśpiewać, nie wydać, nie? I tak samo jest właśnie też z naszymi numerami. Wydajemy to, co nam się podoba, to, co czujemy. Nie jest to narzucane z góry. No i tak. Tak.
Ula, jak to wyglądało u ciebie? Mali giganci.
Tak.
Lat miałaś ile?
Z dziesięć. To nie było tak dawno temu, to było dziewięć lat temu. <laughs>
Z półtora roku temu było. <laughs>
Jezus Maria.
Nie no, a tak, byli ci mali giganci, była Eurowizja. O matko, o matko!
Panato. <laughs>
Wow!
Ej, miałam jeszcze wtedy proste włosy, szok w ogóle. No, ale tak, Giga...
Ale one ci się skręciły z czasem? Nie.
Tak, tak, no, no.
Wow. Czy jest nadzieja jeszcze?
E, Giga fajna przygoda, na pewno otworzyło mi to oczy na to, jak to serio wygląda. E, to też myślę, fajnie, że o tym wspomniałaś, bo wiele ludzi myślę, że uważa, że my to tak o, sobie weszłyśmy, boom i jest super, ale za tym wszystkim, wiesz, stoją jakieś szkoły muzyczne, warsztaty wokalne po całym kraju, festiwale, mega dużo poświęcenia na przykład ze strony moich rodziców, za co jestem im ogromnie wdzięczna, że wozili mnie na te wszystkie festiwale, konkursy, lekcje. Bo gdzieś tam to zaprowadziło mnie do tego momentu, w którym jestem i myślę, że teraz są tego efekty.
No właśnie, my z Ulą jesteśmy w ogóle jeszcze po szkole muzycznej.
No tak, to też.
Zapomniałam się powiedzieć.
Kiedyś może...
To w ogóle akurat dobrze robi w tej sytuacji.
To ważne.
To jest też ważne, ważne, żeby wspomnieć.
Kiedyś właśnie śmiałam się do dziewczyn, że kiedyś może na jakimś numerze zrobię jakąś solówkę na saksofonie i będzie fajnie.
O. Ja na pianinie, a Zuza na flecie.
I do tego Norbi wiedzie ze skrzypcami i też, bo
Tak, tak.
No dobra, już nagrałyście ten pierwszy kawałek. Ile od czasu, kiedy go nagrałyście, minęło czasu do momentu, kiedy on został opublikowany?
Siedem miesięcy?
Tu.
I w tym czasie robiłyście
Długo.
Inne,
Tak,
inne, czy...
tak.
tak, zbierałyśmy cały czas materiał.
No.
Ale już czułyście, że to pyknie?
Nie, jeszcze wtedy, znaczy czułyśmy, że idziemy w dobrą stronę, ale wiesz, to ten pierwszy kawałek to dopiero był taki test, nie? Czy to siądzie, czy nie siądzie. <laughs>
Ja mam coś takiego, że mam nadzieję, że wszystko, co robię i zaczynam jakieś rzeczy, to będzie zajebiste, więc byłam pozytywnie <laughs> nastawiona też. Zawsze Szymon jest taki, wiesz,
Też tak mam, ale życie pokazało, że nie zawsze tak jest, no ale...
Trochę szczęścia też trzeba mieć.
Ale ważne się samemu wspomagać, prawda?
trochę szczęścia, no nawet nie trochę szczęścia, no.
Industry Plant to jest wytwór wytwórni, po prostu.
Tak.
Czytałam właśnie wczoraj angielską, znaczy definicję tego.
Definicja, czasami warto przeczytać.
No, tak.
Ja nie czytałem, ale domyślam się, co to może być.
Ja już
Tak.
No ale jest to generalnie produkt zrobiony przez wytwórnię,
przeczytałam, bo już mówię,
Tak.
sztucznie wykreowany i napędzany i
napędzany.
Modelki nie są stworzone przez wytwórnię.
tak dalej. No więc właśnie.
masz tyle.
Plant i w sumie od tego się możemy dalej odbijać, bo ja mam wrażenie, że to jest najczęściej powtarzający się argument w komentarzach hejterskich yy, i, i zarzucają wam to, że oczywiście zostałyście stworzone w jakiś sposób. Ale ja też mam wrażenie, że jakoś łatwiej takie argumenty padają w kontekście kobiet, które się razem grupują.
Do kobiet, dokładnie.
Parę razy mieliśmy u nas różne projekty męskie, muzyczne, kiedy się łączyli artyści po to, żeby zrobić coś razem. I to nie generowało aż tak wielu komentarzy, moim zdaniem.
<laughs> Niedawno nawet gadałyśmy o tym.
Myślę, że myślę, że jakby mm, fani y, muzyki w ogóle odkryli, jak wiele, wielu mężczyzn jest industry plantami naprawdę, to by się okopali po prostu.
No właśnie.
By się zmieniło.
No tak.
Natomiast
A, a dlaczego waszym zdaniem właśnie takie argumenty, takie oskarżenia padają w kierunku
Bo jesteśmy kobietami, po
No jest takie
kobiet?
prostu.
przeświadczenie jakieś, że kobiety nie potrafią nic zrobić same, mam wrażenie.
I y, że nie potrafimy same napisać tekstu, wymyślić topline'u, stworzyć po prostu czegoś, co jest dobre i nie wiem, jakoś jest takie przeświadczenie, mimo że już wszystko idzie bardzo do przodu i mam wrażenie, że wielokrotnie to udowadniamy nawet, nie wiem, sposobem wypowiedzi, że jesteśmy w stanie napisać sensowny tekst, a nie jesteśmy jakimiś amebami, które po prostu tutaj siedzą i wiesz, <laughs> nic się jąkają. Więc y, jest takie przeświadczenie, nie wiem skąd ono się wzięło i nie wiem dlaczego ono dalej jest, ale jest i mam wrażenie, że jeszcze długo, długo będziemy z tym walczyć, a póki co trzeba to obrócić na korzyść, więc tak jak Ula nawinęła sobie w sukcesy i błędy, za twój koment rośnie konto, napisz to jeszcze raz, także <laughs> może.
Tak. No, myślę, boli wiele osób, że po prostu od początku gdzieś tam, gdzieś tam jesteśmy giga zgrani i nieskromnie mówiąc, od początku wygląda to dobrze i, i wizualnie, i ze strony muzycznej Włodar robi świetne bity. I, i myślę, że, że to jest to, nie? Tak jak wcześniej też mówiłaś, to są najczęściej też zarzucane argumenty kobietom, jak na scenę wchodzi co chwilę jakiś młody, nowy raper. Nigdy nie ma do niego żadnego problemu, nie? Wchodzą trzy dziewczyny i robią, powiedzmy, coś, czego wcześniej nie było, no to trzeba się czegoś doczepić, nie?
Ale wiesz, z czym jest problem? Z tym, że ja mam wrażenie, że w ogóle odbiorcy, tacy może bardziej oldschoolowi rapu, oczekują tego, że wiesz, jak ktoś nowy wchodzi na scenę, to on nie wchodzi od razu z dobrym teledyskiem, jakimś takim budżetowym, znaczy nie niskobudżetowym, że nie wchodzi od razu ze stylizacjami, że nie wchodzi od razu z, wiesz, z uczesaniami, tylko to powinno być najpierw nagrane telefonem, jakiś, wiesz, teledysk na blokach, jak sobie chodzisz z ziomalami po Pruszkowie yy, i to ma oddać taki klimat takiej najpierw, wiesz, biedy, takiego low-key.
No to właśnie takie teledyski miałaś, to nikt nie, nie oglądał nikt.
No i widzisz, i o to chodzi. Ale tego, tego ludzie oczekują, że
No
Ale nasz pierwszy
to... I
ale właśnie oni,
klip...
dopiero jak sobie...
oni oczekują tego, bo jakby oczekują, że wam nie wyjdzie.
No.
No nie
Oni... O...
No tak, no tak.
tłumacz tego.
Ale tego by chcieli, żebyśmy my od tego sobie startowały, a my chcieliśmy zadbać o to, żeby to było od początku najbardziej jakościowe, żeby ludzie chcieli to zobaczyć, nie?
Chociaż nie powiem, bo nasz pierwszy klip był kręcony na wyłożonej folii spożywczej. Ja miałam buty za duże o pięć rozmiarów.
Było, było. Było.
Spodnie też w ogóle spadały mi z dupy ciągle, także to, to też nie wyglądało tak od początku wszystko super zaplanowanie, nie? Bądźmy szczerzy.
Problem polega na tym, że jak się patrzy na... Musimy tu się dziś do tego świata hip-hopowego odnosić, no to jest tak, że ktoś debiutuje, wybija się i potem ewentualnie, tak jak Oki, Igi i Oco zrobili Ojo, ale już każdy był po jakimś etapie.
O co? Miał pozycję, nie?
Tak.
A wy zaczynacie z etapu, że wy jesteście we trzy i dopiero potem wasze drogi się rozejdą, nie? I jest odwrócona trochę tendencja, bo kiedyś było, wiesz, Wu-Tang Clan, Public Enemy, jakiś, była, był zespół, tam dwóch twórców i oni potem dopiero, o tutaj solowy projekt, a potem już tam, wiesz, się
Mhm.
No i to brzmi trochę naturalniej, nie?
rozeszło i już w ogóle nie ma kontaktu, nie?
To brzmi naturalniej.
Brzmi naturalnie, a teraz jest to, to totalnie odwrócone. No, mało jest przypadków, gdzie najpierw powstaje zespół, a potem wiecie, o co chodzi.
Tak.
No.
Chociaż było sporo prób, nawet też po voice'ach różnego rodzaju konkursach takich, gdzie są talenty, nie tylko śpiewające, ale próbowali ich złączyć, wydać ludziom i okazywało się, że to nie miało sensu potem, albo po prostu się nie sprawdziło dobrze.
Mm. For Dreamers.
Ale to wynika moim zdaniem z tego, że ktoś to źle prowadził w pewnym momencie po prostu. I też y, warto zauważyć, że te wielkie girls bandy i boys bandy też, to też nie było tak, że to wytwórnia sobie wymyśliła i zleciła komuś, tylko w większości przypadków było tak, że był jakiś menadżer, który wpadł na pomysł, zebrał te osoby, stworzyli jakieś demo, początkowy repertuar, to zażarło, pykło i tak było, wiesz, z Backstreet Boys, N Sync, dużo było, to jedna osoba w ogóle za nich odpowiadała tak naprawdę, nie?
Mhm. Okej.
I nie był to P D D.
Ale tak, no nie był to P D D, ale P D D swoje takie twory też miał przecież, które nie pykły.
No tak, no tak.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.